Przekonania są potężną i często niedocenianą siłą kształtującą naszą rzeczywistość. Działają jak soczewka, przez którą postrzegamy świat, wpływając na nasze myśli, emocje i działania. To, w co wierzymy o sobie i o naszym życiu, ma bezpośredni wpływ na to, czego doświadczamy. Ale skąd biorą się nasze przekonania i jak możemy wykorzystać je do stworzenia życia, jakiego naprawdę pragniemy? Odpowiedź tkwi w zasadzie lustra. Wizualizacja. Twój wewnętrzny malarz. Wyobraź sobie świat, w którym każda twoja myśl i mentalny obraz mają moc kształtowania twojej przyszłości. Twoje umysł staje się malarzem, a rzeczywistość płótnem. To nie fantazja, lecz rzeczywistość. Wizualizacja jest potężnym narzędziem, które wszyscy posiadamy, choć często go nie doceniamy. Każda myśl, każdy obraz mentalny działa jak projekt przyszłości, którą tworzymy. Wizualizacja to świadoma praktyka, dzięki której wzmacniamy przekonania zgodne z naszymi pragnieniami, a tym samym odzwierciedlamy je w naszej rzeczywistości. Zasada lustra. Odbicie naszego wnętrza. Zasada lustra mówi jasno. Nasza zewnętrzna rzeczywistość jest odbiciem naszego wewnętrznego stanu. Tak jak lustro pokazuje nasze odbicie, tak życie odzwierciedla nasze myśli i przekonania. Jeśli zmienimy to, co nosimy w sobie, automatycznie zmienimy to, co widzimy na zewnątrz. Świadome wykorzystanie tej zasady pozwala nam stać się twórcami naszego życia w sposób głęboki i trwały. Świadome malowanie życia. Wizualizacja to proces, w którym każda myśl i każdy obraz staje się pociągnięciem pędzla na płótnie naszej rzeczywistości. Jeśli malujemy obraz pełen pozytywności, odwagi, niezachwianej wiary w nasze marzenia, wówczas nasze życie zaczyna odbijać te jakości. Krok po kroku, z każdą wizją i każdą myślą rozszerzamy nasze możliwości i przyciągamy to, czego naprawdę pragniemy. Czy nauka potwierdza te zasady? Można zapytać, czy zasada lustra i wizualizacja to tylko duchowe teorie? Czy stoją za nimi również dowody naukowe? Odpowiedź prowadzi nas w fascynujący świat neuronauki, nauka o wizualizacji. Badania pokazują, że gdy wyobrażamy sobie jakąś sytuację, nasze neurony reagują niemal identycznie, jakbyśmy faktycznie jej doświadczali. Ten fenomen, zwany przeprogramowywaniem neuronowym, dowodzi, że mózg nie odróżnia wyobrażenia od rzeczywistości. Wizualizacja może więc budować nowe połączenia nerwowe i wzmacniać nasze przekonania. Dzięki wizualizacji tworzymy mentalne ścieżki sukcesu, wzmacniamy wiarę w siebie, przyciągamy do życia sytuacje i doświadczenia zgodne z naszymi wewnętrznymi obrazami. To nie magia, to potęga naszego umysłu, działająca według praw nauki. Wizualizacja – klucz do przemiany. Wizualizacja to nie tylko kreowanie marzeń, to aktywny proces transformacji. Zmieniamy nasze myśli, emocje i wibracje, a w efekcie zmieniamy cały świat wokół nas. Wzmacniając odpowiednie ścieżki nerwowe, zaczynamy inaczej postrzegać możliwości i działać w nowy sposób.
przyciągając do siebie wszystko, co zgodne z nowym obrazem naszej rzeczywistości. Rola emocji w manifestacji. Emocje odgrywają kluczową rolę w procesie tworzenia rzeczywistości. Nie są one jedynie reakcjami na nasze myśli. Są magnetycznym polem, które przyciąga do nas doświadczenia zgodne z ich wibracją. Emocje to język, którym komunikujemy nasze pragnienia i intencje bezpośrednio do wszechświata. Przypomnij sobie chwilę, gdy czułeś eksplozję radości lub głęboką wdzięczność. To nie były tylko ulotne uczucia, to były potężne magnesy przyciągające kolejne pozytywne wydarzenia. Wibracja wdzięczności. Wdzięczność to emocja, która idealnie dostraja nas do częstotliwości obfitości. Kiedy odczuwasz wdzięczność, wysyłasz do wszechświata sygnał: jestem gotów przyjąć więcej dobra. Wdzięczność mówi, że już posiadasz to, czego pragniesz. I właśnie dlatego przyciągasz jeszcze więcej obfitości. Połączenie wizualizacji i emocji. Sama wizualizacja nie wystarczy. Aby naprawdę manifestować swoje marzenia, musisz widzieć je wyraźnie, czuć je całym sercem, jakby już się spełniły, zanurzyć się w emocjach radości, spełnienia i miłości. To właśnie zjednoczenie obrazu i emocji tworzy wibrację, którą wszechświat rozpoznaje i odzwierciedla. Przykład. Spełnienie marzenia. Wyobraź sobie, że właśnie dowiedziałeś się o zdobyciu wymarzonej pracy. Czujesz radość, dumę, ogromną wdzięczność. W następnych dniach zauważasz, że wszystko zaczyna układać się jeszcze lepiej niż przedtem. To nie przypadek. To energia twoich emocji, przyciągająca nowe możliwości. Przezwyciężanie wewnętrznych barier. Największe przeszkody na drodze do manifestacji nie znajdują się na zewnątrz. One żyją w nas, w postaci wątpliwości, strachu, ograniczających przekonań. Tak jak brudne lustro nie odbija wyraźnego obrazu, tak i nasze wewnętrzne blokady zniekształcają obraz naszych pragnień. Walka z sabotującymi przekonaniami. Te wewnętrzne bariery szepczą nam: nie zasługujesz, twoje marzenia są zbyt wielkie i tak ci się nie uda. Pierwszym krokiem do ich pokonania jest rozpoznanie ich, nazwanie tego, co nas ogranicza, zakwestionowanie ich, czy są one naprawdę prawdziwe, zastąpienie ich nowymi przekonaniami, pełnymi wiary, odwagi i pewności siebie. Czyszczenie lustra umysłu. Czyste mentalne lustro jest niezbędne dla skutecznej wizualizacji. Regularnie usuwaj z niego wątpliwości i lęki. Poleruj je pozytywnymi afirmacjami. Umacniaj się w wierze w siebie. Tylko wtedy twoje wyobrażenia będą jasne, potężne i skutecznie przeniosą się do rzeczywistości. Wizualizacja jako akt kreacji. Wizualizacja to nie marzycielskie bujanie w obłokach. To świadomy akt tworzenia. Malujesz nowy obraz rzeczywistości. Ożywiasz go emocjami i oddajesz wewnętrzne przesłanie wszechświatowi. Twoje myśli, obrazy i emocje stają się narzędziami budującymi twoje przyszłe życie. Wizualizacja jako aktywna siła. Wizualizacja To nie tylko wyobrażanie sobie lepszej przyszłości, to dynamiczna siła kreacji, która przenika wiele poziomów naszej świadomości. Nie wystarczy widzieć marzenie, musisz je czuć, oddychać nim, wierzyć w jego realność. Tylko wtedy twoje mentalne obrazy przestają być marzeniami, a stają się realnym fundamentem przyszłych doświadczeń. Jak myśli kształtują rzeczywistość. Twoje myśli wysyłają fale wibracji do wszechświata. Gdy wizualizujesz świadomie, twój mózg zaczyna traktować te obrazy jak rzeczywistość. Twoje decyzje zmieniają się, twoje działania dostosowują się, twoje doświadczenia zaczynają rezonować z twoimi intencjami. Twoja wyobraźnia staje się narzędziem budowania przeznaczenia. Pokonanie nawykowego myślenia. Jedną z największych przeszkód w skutecznej wizualizacji jest nawykowe myślenie. Podobnie jak rzeka wyżłabia głęboki korytarz w skałach, tak nasze stare przekonania i doświadczenia tworzą głębokie ścieżki w umyśle. Jeśli ich świadomie nie zmienimy, będziemy nieświadomie powielać stare wzorce. Jak przełamać nawykowe ścieżki? Świadoma refleksja. Dostrzeż, które przekonania cię ograniczają. Ciekawość. Zamiast automatycznie reagować, pytaj, czy to naprawdę moja prawda? Nowe wizje. Zasiewaj w umyśle nowe obrazy możliwości i wzrostu. Twoje myśli są jak ogród. Jeśli świadomie nie posadzisz w nim kwiatów, zarośnie chwastami. Konsekwencja. Tajemnica sukcesu. Konsekwencja jest cichym bohaterem każdej wielkiej przemiany. Tak jak rzeka nie przecina góry siłą jednego uderzenia, ale wytrwałym przepływem, tak twoje codzienne praktyki wizualizacji kształtują twoją rzeczywistość z dnia na dzień. Siła wytrwałego myślenia. Każda myśl wywołuje reakcję chemiczną w twoim ciele. Jeśli często myślisz negatywnie, twój organizm uzależnia się od hormonów stresu. Jednak świadomie wybierając pozytywne wizje, wdzięczność, optymizm, przebudowujesz swoje neurobiologiczne ścieżki i uzależniasz ciało od pozytywnych emocji. To naukowo potwierdzony proces transformacji. Technika wizualizacji z emocjami. Silne emocje wzmacniają twoje wizualizacje. Praktykuj, wyobraź sobie wymarzoną sytuację. Zanurz się w niej wszystkimi zmysłami. Poczuj radość, spełnienie, miłość, tak intensywnie, jakby to już się wydarzyło. Twoja wizja plus twoje emocje równa się wibracja, którą wszechświat rozpoznaje i odpowiada na nią. Podsumowanie. Jesteś twórcą własnej rzeczywistości. Na zakończenie pamiętaj, sukces w opanowaniu zasady lustra opiera się na trzech filarach: cierpliwości, wytrwałości, zaangażowaniu. Zmiana nie następuje natychmiast. Wymaga konsekwencji, wiary i codziennego działania, ale nagroda jest wielka. Przebudzenie twojego prawdziwego potencjału, świadome kształtowanie swojego życia, głębsze zrozumienie swojej roli we wszechświecie. Twoje życie nie zmienia się przez przypadek, zmienia się przez zmianę. Jim Rohn, stań się tą zmianą, stań się architektem swojego losu. Twoje myśli, twoje serce i twoje wizje mają moc kształtowania cudownej, spełnionej rzeczywistości.